Jest to odcinek wyjątkowy, bo jest to to odcinek z okazji 100 tysięcy subskrybentów. I przygotowałam aż 100 faktów o mnie, których na pewno nie znacie. I powiem Wam, że tak rzadko mówię o sobie, że zgromadzenie aż 100... Faktów na mój temat było dla mnie mega trudne yy, i musiały mi w tym pomóc osoby trzecie. Ale udało się, więc zaczynamy. Przez trzy lata chodziłam do szkoły muzycznej i uczyłam się grać na fortepianie. Tak nie znosiłam tej szkoły, że specjalnie nie dokończyłam na egzaminie grać jednego utworu, żeby więcej już nie musiała tam chodzić. Zaraz po maturze pojechałam do Anglii, do pracy i metkowałam tam bieliznę. Się. Mam uczulenie na słońce, dlatego każdy wyjazd w ciepłe kraje kończy się dla mnie katastrofą. Przez cztery dni pracowałam też w Burger Kingu w Anglii, ponieważ znałam angielski, wzięli mnie na kasę, ale nie zagrzałam tam długo miejsca, dlatego że nie znałam się na angielskich pieniądzach i wydając resztę, bardzo kłotni i zirytowani Brytyjczycy chcieli mnie zabić. Zająłam trzecie miejsce w Wojewódzkim Konkursie Piosenki. Prowadziłam wykład na Uniwersytecie Warszawskim na temat relacji z męskich Uwielbiam zapach świeżo palonej kawy. Urażają mnie krasnale ogrodowe. Uczęszczałam do studium aktorskiego. Mieszkam w Krakowie! Napisałam trzy książki i właśnie kończę czwartą. Jednym z moich ulubionych filmów jest Jurassic Park. Znam go na pamięć, dlatego oglądanie tego filmu ze mną jest katorgą dla innych ludzi. Sama montuję wszystkie filmy. Czasami czytam książki dla nastolatek i mam ich całkiem sporo. Mam rzymski nos. Kiedy pojechałam do Anglii ponownie, dostałam pracę w biurze w Makicie. Moja rozmowa kwalifikacyjna odbywała się przy papierosie. Paliłam kiedyś i to całkiem sporo, ale rzuciłam i nie palę już prawie 3 lata. Moje nazwisko było przekręcone jakieś Sryliard razy. Wszystkie historie i anegdoty, których używam w moich odcinkach, to autentyczne przeżycia i doświadczenia moje lub moich znajomych z dość burzliwego okresu studiów. Sama ozdobiłam kij Harley Quinn. Pierwszym wynajmowanym przeze mnie mieszkaniu w Anglii prawie zjadły mi robaki. Moją ulubioną książką jest Cień wiatru. Sama tworzę animacje rysunkowe do moich filmów. Czasami się tam pojawiają, wiecie? Jedyną rzeczą, jakiej nie umiem rysować, jest koń. Nie wiem, dlaczego zawsze wychodzi mi... Kracznie. Wszystkie prezenty z odcinka o najgorszych prezentach są oparte na faktach. Nigdy nie skoczyłam na bungee. Nie lubiłam piec ciasta. Nie lubię zimnej kawy. Nie, mrożonej. Zimnej. Odcinek dlaczego kobiety wolą dupków wywołał reakcję, której kompletnie się nie spodziewałam. Wówczas oglądało mnie wąskie grono czytelniczek z mojego newslettera. A po publikacji odcinka na moim kanale po raz pierwszy pojawili się mężczyźni. Chyba mam lęk wysokości. Na drugie imię mam Barbara. Film, dlaczego on zakopał się pod ziemię, był zainspirowany niekończącym się remontem w moim domu. Dlatego w tym odcinku wypowiadam się jako robotnik i stereotypowo piję e, parszywe piwo. Nie wypiłam tego piwa. Kocham klimat południowej części Stanów Zjednoczonych, ale... Nigdy nie byłam w Stanach Zjednoczonych. Będąc na studiach nosiłam aparat na zębach. Urodziłam się w Starachowicach. Podczas kręcenia odcinka Halloweenowego z Harley Quinn i po zakończeniu nagrań, kiedy już było totalnie ciemno, nagle zadzwonił głuchy telefon, a po chwili zadzwonił ponownie i były tam jakieś dziwne trzaski, dźwięki, oddechy. Biorąc pod uwagę mm, totalny wypizdów, na jakim kręciliśmy, klimat tego domu, w ogóle klimat całego odcinka i temat tego odcinka, Byliśmy totalnie poschizowani i przyznałam, że to była jedna z bardziej przerażających um, historii w moim życiu. I właśnie wtedy, po raz kolejny, ceniłam to, że posiadam ten kij. Moja świadostka była najgorszą imprezą, na jakiej byłam Kiedy byłam, próbowałam namówić rodziców, żeby poszli e, do iść na całość i nie rozumiałam dlaczego nie chcą. Moje kciuki wyginają się w drugą stronę. Uwielbiam filmy katastroficzne i horrory. Mam ukryty talent. Zawsze jak pomyślę, że chciałabym obejrzeć jakiś film. Dzień później leciłam w telewizji. Mam małą bliznę na prawym pośladku, bo parę lat temu usiadłam na kieliszku. Było to na imprezie wtedy wydawało się to całkiem zabawne. Ale następnego dnia nie było. Początek odcinka jak poderwać faceta jest parodią amerykańskich pranksterów o Gold Digerach. Miałam mały palec u prawej ręki w gipsie, bo poszłam na SKS i piłka do kosza uderzyła mnie centralnie w mały palec. Studiowałam dziennikarstwo i bibliotekoznawstwo jednocześnie. Kiedyś doradzałam moim koleżankom i kolegom w relacjach damsko-męskich i z czasem zaczęły się do mnie zgłaszać zupełnie obce osoby, które przychodziły do mnie, bo ktoś powiedział im, że dobrze doradzam. Kiedy pracowałam w polskim radiu, większość proponowanych przeze mnie tematów do materiałów, które miałam zrealizować, właśnie dotyczyły relacji damsko-męskich. I kiedy mówiłam mojemu wydawcy o moim kolejnym pomyśle na kolejny materiał o zdradach, podrywaniu, związkach i tak mówił tylko... Boże! Nienawidzę kminku! Kiedy jest w chlebie, zawsze go wyciągam. Pierwszymi youtuberami, jakich poznałam, był Sylwester Wardęga i reżyser Życia. I poznaliśmy się w dość zabawnych okolicznościach. Mam cztery koty. Jestem naturalną blondynką. Przez około dwa lata pracowałam w telewizji internetowej i robiłam relacje z imprez, zawsze zamawiam pizzę peperoni. Mam 165 cm wzrostu. W gimnazjum moją idolką była Jenny Joplin. Nosiłam spodnie z frędzlami, koraliki, glany. Kiedy byłam nastolatką pewien chłopak złamał mi serce. I wtedy postanowiłam sobie, że już nigdy się to nie wydarzy. I dokładnie przeanalizowałam sobie, dlaczego tak się stało i co zrobiłam nie tak. I właśnie wtedy zaczęłam analizować zachowania w relacjach między dziewczynami i chłopakami, co zostało mi do dzisiaj. Od czasu ukończenia studiów moja tolerancja na alkohol spadła do zera. Wystarczy, że wypiję więcej niż dwa piwa, żeby kac męczył mnie przez kolejne dwa dni. Serio. Dwa dni. Kiedy pracowałam w radiu, przeprowadziłam wywiad z Andrzejem Dudą. Swoją pierwszą książkę, jak zatrzymać facet, to napisałam na czwartym roku studiów. Ta książka została przeze mnie wydana poprzez self-publishing. Najpierw zaczęłam ją sprzedawać w formie e-booka, a za zarobione pieniądze sfinansowałam pierwszy druk. Ponieważ nie stać mnie było na profesjonalny skład, sama nauczyłam się programu i złożyłam książkę, a okładkę, którą widzicie, narysował mi kolega kolegi. Ówczesny student ASP, i współpracujemy do dzisiaj. Serial Beverly Hills 90210. Miał ogromny wpływ na moje życie. Od tamtej pory wiem, że w relacjach damsko-męskich absolutnie wszystko jest możliwe. Po roku sprzedawania książek kupiłam swój pierwszy aparat i profesjonalny mikrofon. Wszystkie wcześniejsze materiały kręciłam aparatem pożyczonym od znajomych. Od początku mojej działalności dostałam już 6531 podziękowań za pomoc w znalezieniu, odzyskaniu albo uratowaniu związku. Pewnego pięknego zimowego poranka, kiedy siedziałam w swoim domu, piłam herbatę i jadłam śniadanie, odwiedziła mnie moja czytelniczka, która przyjaznym była w Krakowie i niezapowiedzianie zjawiła się w moim domu, żeby opowiedzieć mi historię swojego związku. Byłam wtedy w piżamie. Czasami, kiedy gaszę światło w całym domu, biegnę szybko do łóżka pod kołdrę, bo boję się, że mi potwór. Moją pierwszą książkę pisałam z kotem na rękach. Kiedy prowadzę samochód, bardzo przeklinam. Jak była mała, bałam się, że zjedzą mi critersy. Na mojej półce z książkami można znaleźć prawdziwe literackie rarytasy. Alf, Słownik Wyrazów Brzydkich, Dzieciństwo Willa Cosbiego. Mój ulubiony film to Pulp Fiction. W ogóle uwielbiam Tarantino. Był taki czas, że chodziłam tylko i wyłącznie w szpilkach, a kiedy je ściągałam. Chodziłam na palcach. Uwielbiam muzykę z lat 80. Kiedy wracałam ze szkoły, włączałam Polonie 1 i oglądałam Czarodziejkę z Księżyca, Sali Czarodziejkę, Jatamana i tak dalej. Kto pamięta bajki z Polonie 1? Kocham Kokos. Uwielbiłam wszystko co kokosowe. Ostatnio odkryłam czekoladę gorzką kokosową. Był to jeden z ważniejszych dni w moim życiu, kiedy byłam mała, ciągle próbowałam dodzwonić się na 0700, nabijając tym samym moim rodzicom masakryczny rachunek za telefon. Nie wiem, czemu to robiłam. Pewnego razu po 40 minutach wiszenia na słuchawce i słuchania melodyjki, ktoś nagle odebrał i zapytał, skąd jestem. Totalnie się wystraszyłam, obniżyłam głos i wypaliłam z warszowy, ale wyłączyłam się, kiedy zapytał o dzielnicę, bo nie wiedziałam, co to. Mam. I gdybym miała kiedyś czymś rzucić w mojego faceta, to oczywiście się nigdy nie stanie, ale gdyby, e, to mógłbym spokojnie sobie stać i sończyć drinka z pewnością, ze stuprocentową pewnością, że i tak w niego nie trafię. Kiedyś miałam prawie czarne włosy. Lubię zapach nowych dywanów i pasy do butów. Bardzo szanuję swoją prywatność i moich bliskich, dlatego unikam tego. Tematu i nie mówię o moich mężach, dzieciach, bratach, mamach i tatach. Lubię gry i puzzle. Podstawów jadłam obiady na stołówce szkolnej i zawsze zakupywałam mięso pod ziemniakami, bo kucharki zawsze mówią mojej mamie, że nie zjadą obiadu. Uwielbiam wchodzić do księgarni i kupować dużo książek, których nigdy nie przeczytam. Byłam laureatką ogólnopolskiego konkursu literackiego. Jestem kupiła z matmy. Tak totalnie, totalnie. Nigdy nie miałam piątki, zawsze miałam czwórę, mm, później truje. Cieszę się, że kończyłam szkołę w czasach, kiedy nie było matmy na maturze, bo mogłoby być zabawnie. Oh yeah. jestem zodiakalnym skorpionem. Piję czarną kawę bez cukru. Mam słoneczniki w oczach. Niebieskie oczy z żółtymi płatkami wokół źrenic, przez co ciężko stwierdzić jaki mam kolor oczu, czy niebieski, czy zielony. Pamiętam, że kiedy wyrabiałam sobie dowód osobisty yy, i pani w urzędzie musiała mi wpisać kolor oczu, chciała wpisać mi szary. I trochę mnie to k... Podczas mojego pierwszego wywiadu w telewizji wyłączyłam się kompletnie na jakąś minutę i w ogóle nie słuchałam rozmowy. Podziwiałam sobie widok z okna. Po chwili się odtknęłam i zdałam sobie sprawę z tego, co robię i zaczęłam sobie powtarzać Co ty robisz? Normalna jesteś. W telewizji jesteś. Nienawidzę gołębi. Jak pewnie się domyślacie jestem dosyć uciążliwe, gdy mieszka się w Krakowie i do tego miałam kiedyś jeszcze gniazdo na balkonie. Mam obsesję na punkcie uszu. Czasami, jak widzę jakieś fajne uszy, to mam ochotę je sobie potarmosić. Zwierzęta to lubią, ale ludzie różnie reagują. Kiedyś byłam prezenterką telefonów komórkowych, ale trwał to tylko chwilę i nawet nie wiem, czy został kiedykolwiek opublikowane w sieci. Kiedyś moim marzeniem było zamieszkać w pokoju pełnym Rafaello. W sumie dalej o tym marzę. Mój kanał ma półtora roku i jest was już ponad 100 tysięcy. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam Was do subskrybowania mnie, żeby było nas jeszcze więcej i żebyśmy mogli dalej wspólnie tworzyć ten kanał. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję i już za tydzień zapraszam Was na kolejną porządną dawkę strażowych wskazówek. Pa!